Polityka w mniej niż 10 minut. Liberalizm. Viva la révolution. Liberalizm pochodzi od łacińskiego słowa liber, czyli wolny. No i właśnie o tą wolność walczono w rewolucji francuskiej. Co się działo? Król Ludwik XVI taplał się w luksusach, a ludzie jedli suchy chleb albo i nic nie jedli. Podatki szły w kosmos, a król miał to gdzieś. Ludziom się to znudziło, więc powiedzieli dość. Zabrali króla oraz królową Marię Antoninę i ciach. Gilotynka. Nie ma ich. Morał? Monarchia prawie nigdy nie działała, no prawie. Ale o tym pogadamy później. Liberalizm opiera się na wolności jednostki, gospodarki i równości wobec prawa, a rządy są wybierane przez obywateli. Każdy ma prawo robić, co chce, państwo się nie wpierdala, wolny rynek działa, jak natura chciała. Państwo nie mówi ci, jak masz żyć, możesz być kim chcesz, biznesmenem, artystą,
Is this painting actually good, or is it one of those things that we only think is good?
streamerem na Twitchu,
Nie wiem, kurwa!
a nawet bezdomnym. No, ja za chwilę będę, jak takie viewsy będę robić, to na pewno. W praktyce jesteś wolny, ale jeśli nie masz kasy, to twój problem. Ale przejdźmy do plusów i minusów liberalizmu. Wolność wyboru. Możesz robić co chcesz. Możesz otworzyć firmę, zmieniać pracę, mieszkać gdzie chcesz. Nikt cię nie zmusza do określonego stylu życia. Możesz wierzyć w co chcesz i mówić co chcesz. Wolność słowa. Masz wolny rynek. Jeśli chcesz kupić poduszkę z anime waifu, to elegancko kolego, masz prawo. Możesz dorobić się od zera. W teorii każdy ma szansę na sukces. A państwo nie ogranicza cię podatkami i biurokracją. Według liberalizmu każdy powinien być traktowany równo, niezależnie od rasy, religii oraz orientacji. Minusy? Bogaci mają łatwiej, biedni mają przejebane. W liberalizmie państwo nie pomaga tym, którzy sobie nie radzą. Nie masz na leczenie? No cóż, mogłeś oszczędzać. Jeśli państwo nie kontroluje gospodarki, to bogaci mogą kupować polityków i rządzić zza kulis. Ale silna demokracja jest chyba spoko, tak mi się wydaje. Ale to wam zostawię do oceny. Komunizm. Ulubiony ustrój polityczny jajogłowych, którzy chcą zrobić redukcję na siłowni, bo do końca życia nie będziesz miał na chleb oraz będziesz musiał pracować. W praktyce komunizm to brak klas społecznych. Nie ma biednych, nie ma bogatych, wszyscy są równi. Wszystko jest wspólne, nie ma prywatnej własności, fabryki i ziemia należą do ludu. Każdy pracuje tyle, ile może i dostaje tyle, ile potrzebuje. No brzmi to zajebiście, ale tak naprawdę to okropny ustrój polityczny. Pokusiłbym się, że nawet jeden z gorszych. W praktyce komunizm jest idiotyczny i nie ma sensu, a w historii świata komunizm chyba nigdy nie zadziałał. Separacjonizm, ich wspólnota jest tak duża jak trzeźwość twojego starego. Na przykład jeśli jedna grupa jest katolikami, chcą odseparować się od ateistów itp. Separacjonizm to idea, według której pewna grupa ludzi chce się odseparować od innych. Czy to politycznie, kulturowo, czy nawet terytorialnie. Czyli my jesteśmy inni, więc chcemy swoje państwo, swoje prawa i swoje zasady. Straszna nuda, idziemy dalej. Konserwatyzm. Rasiści, naziści, homofobii. A, jeszcze zapomniałem, rasiści. Ale w rzeczywistości to tylko skrajny odłamek. W gruncie rzeczy konserwatyzm to utrzymanie tradycyjnych wartości i niechęć do gwałtownych zmian. Czyli co, jak było, tak było dobrze. Po co zmieniać? Szanują rodzinę, tradycję i religię. Nie lubią radykalnych zmian i rewolucji. Najczęściej chcą, żeby społeczeństwo rozwijało się powoli, bez wywracania wszystkiego do góry nogami.
Więc konserwatyzm jest spoko, ale jak nie wchodzisz w ultrakonserwatyzm, wtedy mieszasz się innym w życie. Kapitalizm. Pracuj ciężej, a może kiedyś kupisz mieszkanie. Spoiler, nie kupisz. W skrócie kapitalizm to najlepszy system dla tych, którzy są na samej górze. Reszta zapierdala. Elon Musk, Jeff Bezos, Mark Zuckerberg, ci agenci to chillują sobie bombę i mają wywalone na wszystko. Ale co się dzieje, gdy kapitalizm wychodzi poza skalę i zamienia się w totalne piekło korporacyjne? Fallout to nie tylko gra o mutantach i laserowych giwerach. To satyra na to, co dzieje się, gdy korporacje przejmą świat. Ameryka w Falloutie była skrajnym kapitalistycznym imperium. Rząd praktycznie nie istniał, wszystko kontrolowały megakorporacje. Prawa pracowników? Pff, jakie prawa, gościu? Pracujesz dla Vault-Tecu. Rząd stał się formalnością, władza przeszła w ręce korporacji takich jak Roboco, Poseidon Energy i Vault-Tec. Demokracja? Nie. Teraz głosujesz tylko portfelem. Nie masz kasy, to nie istniejesz. Militaria i prywatne wojsko należały do firm, które miały więcej siły niż państwo. Na przykład Vault-Tec, firma, która ratowała ludzi przed nuklearną zagładą, tak naprawdę robiła na nich eksperymenty w schronach. Ale w skrócie, w uniwersum Fallouta masz pokazany moim zdaniem najbardziej realistyczny scenariusz końca świata oraz ultrakapitalizmu. Pogonią za pieniędzmi zniszczyli cały świat, więc kapitalizm może działać, ale jeśli pójdzie za daleko, to kończy się Falloutem, tak dosłownie. Progresywizm. Zdajesz sobie sprawę, że świat idzie naprzód, więc zamiast z tym walczyć, akceptujesz to. Jesteś za legalizacją zioła, LGBT, za ochroną środowiska oraz popierasz postęp naukowy i technologiczny, np. AI. Więc progresywizm jest idealny, jeśli jesteś luźnym Joe. Chcesz zajarać sobie trawkę i w sumie to nie interesuje cię życie innych. Feminizm, ulubiony ustrój polityczny kasjerki Starbucksa. Przecież kobieta w ciąży na budowie to elegancki pomysł. A tak serio, to feminizm to spoko rzecz, potrzebna, ale bardziej w krajach jak Afganistan, gdzie kobiety nie mają właściwie żadnych praw, nie mogą rozmawiać, muszą nosić chusty na głowie, nie mogą nawet jeździć autem. W sumie to nie mają dosłownie żadnych praw, tak? Żadnych. Jak chcecie, to mogę nagrać o tym, czy feminizm ma sens, bo w sumie ciekawy temat, tak mi się wydaje. W skrócie, feminizm to walka o równouprawnienia kobiet. No, prawie. Korporacjonizm, no w sumie to wyższy poziom kapitalizmu, czyli to, co mówiłem wcześniej. Falloucik tak zwany. Faszyzm, ideologia opierająca się na rasizmie, homofobii i w sumie oparta na najgorszych cechach człowieczeństwa. W skrócie, faszyzm to skrajnie autorytarna i nacjonalistyczna ideologia polityczna, która dąży do silnej władzy państwowej, jednostki narodu i eliminacji przeciwników politycznych lub mniejszości takich jak osoby innej karnacji lub orientacji, wierzeń itp. No i w sumie więcej. Jak nie jesteś tutaj aryjską pięknością, to lecisz do obozu. Sayonara, kolego. Celem faszyzmu jest kontrola społeczeństwa, militaryzacja i podporządkowanie jednostki państwu. Warto wspomnieć, że ultrakonserwatyzm prowadzi do faszyzmu. Najczęściej w faszyzmie mamy wodza, np. Hitlera lub Mussoliniego. No tak, powiecie, że nazizm i faszyzm to nie to samo. Bo nazizm to faszyzm z dodatkowym i skrajnym rasizmem i antysemizmem. A wiecie co? Jebać i to i to. Faszyzm to przestroga i nauczka, żeby nigdy nie iść w skrajnie prawą stronę.
A sama ideologia dąży do kontroli, podporządkowania i eliminacji wolności. Historia pokazała, że prowadzi do przemocy, wojen i cierpienia. Więc jebać faszyzm i nazizm. Obie te ideologie doprowadziły do niewyobrażalnego cierpienia, wojen, ludobójstw i zniszczenia. To skrajne systemy oparte na nienawiści, kontroli, eliminacji wolności i brutalnej sile. Anarchia. System opierający się na braku rządu. Sprzeciw wobec tyranii i korupcji. Brak rządów, brak autorytaryzmu. Tak jakoś się czyta. Przepraszam, nie wiem totalnie. Sorry. Ludzie sami decydują, jak organizować życie. No, ale za cenę chaosu. Brak aparatu państwowego może prowadzić do wojen, gangów i anarchii, w negatywnym sensie. Anarchia może działać w małych grupach, ale trudno zarządzać wielomilionowym krajem, bez rządu i zerowej organizacji. Jeśli chcesz poczuć się jak w Mad Maxie albo w Falloutie, jest dla ciebie. Globalizm to idea promująca współpracę międzynarodową, handel i integrację kulturową. Zakłada, że świat powinien być jak najbardziej połączony, gospodarczo, politycznie i społecznie. Nuda, idziemy dalej. Znudziło mnie to już. Monarchia, czyli władza bez demokracji. No w sumie w 99% nie sprawdza się, bo potrzebujesz wolności. Ale są też przypadki, w których się sprawdziła. A największym przykładem jest Kazimierz Wielki, który zbudował ponad 50 zamków i warowni oraz otoczył miasta murami. Umocnił obronność Polski przed atakami sąsiadów, chronił chłopów i mieszczan przed nadmiernym uściskiem szlachty. Wprowadził podatki, które finansowały rozwój kraju. Założył wiele nowych miast i nadał im prawa miejskie. W skrócie, zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną. Ale monarchia, najczęściej w złych rękach, prowadzi do dyktatury. Teokracja. To system rządów, w którym władza polityczna opiera się na religii. W teokracji rządzą kapłani, duchowni lub inni przedstawiciele wiary, a prawa państwowe wynikają bezpośrednio z doktryny religijnej. Jest to na pewno brutalny i barbarzyński system polityczny, przez który zginęło wiele osób. Wszystkie inne wierzenia oraz ateizm są zakazane. Rządzący twierdzą, że ich władza pochodzi od Boga, więc nie można ich krytykować. Nie wspominając o tym, że na przykład w średniowieczu Kościół sprzeciwiał się badaniom naukowym, albo myśleli, że kosmos jest trzymany na żółwiu. No, mieli po prostu najebane w głowie. Palili biedne gotki na stosie. Goteczki kołane. Nie. Naprawdę zawsze mi szkoda tych wiedźm. Taka władza jest na przykład w islamie, no i nie wychodzi najlepiej. Nie wierzysz w Boga lub coś ci się nie podoba, no to chyba znasz swój los, koleżko. W skrócie, to kultystyczny system polityczny, który jest zacofany, a z naukami Jezusa ma tyle wspólnego jak twój stary z piwem bezalkoholowym. Czyli w sumie nic. Dyktatura. Wyższa forma monarchii. Jeden lider decyduje o wszystkim. Wszystkie wybory są sfałszowane, albo w ogóle ich nie było. Jak wcześniejszy system polityczny opiera się na kulcie. Dyktator jest przedstawiany jako Bóg, zbawca narodu. W skrócie, dyktatura to najczęściej brutalny system rządów, który zapewnia pełną władzę jednej osobie lub partii. Może przynieść stabilność, ale zawsze kosztem wolności. W większości przypadków kończy się represjami, cenzurą i terrorem. A historia pokazuje, że prawie zawsze prowadzi do tragedii. Technokracja to system rządów, w którym władzę sprawują eksperci, naukowcy i specjaliści. Zamiast polityków czy monarchów kluczowe decyzje podejmują ludzie, którzy znają się na ekonomii, technologii, inżynierii, medycynie czy naukach ścisłych, a nie osoby wybierane demokratycznie. W teorii ma to sens, jeśli dasz władzę najmądrzejszym ludziom i naukowcom. W praktyce Ich decyzje mogą być zimne, statyczne i możliwość korupcji, więc jest to również bardzo mało bezpieczny pogląd polityczny, ze względu na to, że nie znasz ich intencji. Więc podsumowując, technokracja to świat rządzony przez algorytmy, ekspertów i analizy, ale nie przez emocje. No i tak w sumie to zrobiłem prawie wszystkie poglądy polityczne, no dajcie znać w komentarzu, jaki tam ominąłem. Więc przejdźmy do tier listy. Liberalizm, S tier, korporacjonizm, D tier, faszyzm D tier, może no, faszyzm to w ogóle powinna być inna kategoria. Faszyzm, nazizm. Separacjonizm, nie mam zdania. Nie wiem, po co się separować też. C tier. Konserwatyzm, spoko, jak wiesz, forma życia, nie? Jeśli nie wchodzisz w ultrakonserwatyzm, to mi się wydaje, że spoko. Taki A tier. Whatever. Progresywizm, S tier, mi się wydaje też. Anarchia. Anarchia nie wiem, czy jest dobra w ogóle. Szczerze nie wiem za dużo o anarchii, po prostu dam sobie na B albo na C. Feminizm, współczesny feminizm nie uważam, że ma jakiś taki większy sens. Ale w Afganistanie czy coś mi się wydaje, że bardzo jest potrzebny feminizm, więc dałbym na S tier, ale nie biorąc ten współczesny feminizm. Globalizm, B tier, nie mam zdania. Kapitalizm, nie wiem, ciężko powiedzieć, czy dobry, czy nie. Dałbym na B tier. Komunizm, D tier. Monarchia, D tier. Teokracja. Nie uważam, że religia powinna być częścią w ogóle polityki. Powinno być to odseparowane, ale powiedzmy, że nie no, teokracja to dajcie spokój. D tier. No, może C tier. Dyktatura, D tier. A, tu dwie dyktatury dałem. Technokracja. Nie wiem, takie śmieszne bardziej, nie? Niż poważne. B tier. Ogólnie to staram się podejść neutralnie. No w sumie to nienawidzę tylko faszyzmu i nazizmu. To w sumie tyle. Jeśli jesteście na końcu, dajcie suba i wbijcie na Discorda. Pomoże mi to w przyszłości w rozwijaniu kanału i dostarczaniu wam ciekawego kontentu. Siema!